Państwa bardzo serdecznie na naszej skromnej uroczystości wręczenia kluczy do nowych bloków na osiedlu Unii Europejskiej.
Okazji chciałem podziękować projektantom, bo osiedle jest piękne, wykonawcy, bo zmieścił się w terminie. Jak widzieliśmy, jeszcze ostatnie prace trwały dzisiaj rano, porządkowe, ale dziękujemy za to, że w terminie się zmieścił. I cóż, ja chciałem życzyć wszystkim mieszkańcom, żeby się wam tutaj po prostu dobrze mieszkało. Na nowym terenie, przy nowym zupełnie osiedlu, gdzie no niedawna jeszcze nie było nic, w tej chwili to osiedle jest coraz większe. Został na tym osiedlu jeszcze jeden blok, ale myślę, że tym, którzy dzisiaj odbiorą klucze i od dzisiaj zaczną się wprowadzać i będą mieszkać, życzę, aby wam się tutaj po prostu dobrze mieszkało.
Natomiast tutaj na... To pani Małgorzata i Marek Błażewicz. Są? Są. Proszę bardzo, macie pierwsze klucze. Pan prezydent wręczy klucze. Czy? <laughs> Tak jeszcze dobrze nie ma, żeby do samochodu wręczać. Dziękuję bardzo.
Ale ciepło. Trzeba okno otworzyć. Pan zapierdala. O kurde.
Dobrze, to teraz
Dobra, fajnie, co? Podpisać papierki, tak? No mogę was zaprosić na papiery.
podpisać papierki, ale dobrze, to ja zaraz do pani przyjdę, dobrze?
Ale nie mam nic gdzie postawić, także. Na kuchence można, bo kuchenka tam miejsce ma chyba.
Mieszkaniu. A tu są właściwe klucze do mieszkania.
No to już w sumie ten, dobra, czyli aż 4?
Tak, tak.
5.
I tutaj jest do drugiego zamka.
Dobra, super.
I teraz
Cała rodzina. Wujek przyjeżdża. <laughs> Klucze wręczać.
tu jeszcze pan ma tak, skrzynka na listy, wejście do domu, domofon, czyli wejście do klatki schodowej i zejście do piwnicy.
Mhm. Tak?
Wszystko jest zamykane.
Dobra.
Proszę bardzo, to są pana klucze.
Dobra, super. Ekstra.